Co tam? Trzy minuty to świetny czas, żeby w ten czwartkowy, adwentowy poranek usiąść przy Bożym Słowie, przy Słowie, które mówi, że Bóg jest odkupicielem. Pan Bóg wychodzi do nas jako wielki, potężny mocarz, ten, który potrafi zmieniać pustynię w jeziora, ten, który potrafi obracać wszystko do góry nogami po to, żeby nas uratować. I nigdy nie zabraknie nam tego, co jest nam potrzebne do zbawienia. Pan Bóg pokazuje, żeby się przede wszystkim nie lękać. To, co mamy zrobić z naszej strony, zaufać do końca. To jest chyba najtrudniejsza modlitwa, żeby nie mnożyć różnych litanii, modlitw czy jakichś różnych innych praktyk, ale po prostu przede wszystkim, przede wszystkim serca zaufać. One są rzeczywiście potrzebne, to co jakoś w Kościele się modlimy, ale najważniejsze w tym wszystkim, żeby to przepoić ufnością i miłością do Boga, żeby rzeczywiście dobijać się do Niego. Ale nie tylko chodzi o ilość, ale przede wszystkim o jakość, o jakość naszej miłości, o gorące serce, które pragnie całym sobą Boga. O tym mówi Pan Jezus, mówiąc o gwałtownikach, którzy zdobywają Królestwo Boże, doznają ono gwałtu właśnie dlatego, że ludzie tam po prostu biją drzwiami i oknami i po prostu mówią: Panie Boże, ześlij nam łaskę, ześlij nam sprawiedliwego, przyjdź do nas. W taki sposób zdobywa się Królestwo Boże, potrzeba naszego wysiłku, ale właśnie nie, żeby my budujemy swoją sprawiedliwość swoimi siłami, tylko Panie Boże, ratuj mnie. Panie Boże, chcę Ci służyć. Panie Boże, kocham Cię całym sercem, a jak nie kocham, to grzeszę i upadam, ale proszę Cię, z tego grzechu mnie wyciągnij. I Bóg pokazuje w tym pierwszym czytaniu, jak wiele może zrobić, przyrodę po prostu przemienić. Potrafi nam dać po prostu najpiękniejszą gwiazdkę z nieba po to, żeby nas uratować, po to, żeby nas wyciągnąć. Z jednej strony jest potężny, z jednej strony jest bardzo gwałtowny, ale z drugiej strony jest też Bogiem łagodnym, pełnym miłości. Każdego z nas wie, w jaki sposób znaleźć. Więc dobijamy się. Adwent trwa. Cały czas odkrywamy to, że coraz bardziej nam potrzeba Boga. To chyba już po jakimś tych półtorej tygodnia Adwentu myślę, że już czujemy troszeczkę, jak ktoś rzeczywiście wszedł ten Adwent tak świadomie, to czuje się coraz bardziej wytęskniony za Bogiem i woła: Panie Boże, przyjdź, wyzwól mnie z moich grzechów. Kolejny dzisiejszy grzech omawiamy w Wytęsknionych wieczorem. Też zapraszam więc na tą serię adwentową, serię rekolekcyjną. No my teraz tutaj od rana bijmy do Pana Boga. Niech da nam łaskę, bo cóż, bez Niego nic nie możemy uczynić. Na ten dzisiejszy dzień, na ten adwent, cały czas, który trwa, przyjmij proszę Boże błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.